Po tym, jak wstawiłem wideo skierowane do kobiet, które zdradziły albo rozważają zdradę, to widzę, że wy jako kobiety, które to zrobiłyście albo o tym myślicie, jesteście z góry spisane na potępienie. Po prostu dla was już nie ma szans. I jeszcze bardziej widzę, jak bardzo jest wam potrzebna przestrzeń do tego, żebyście zostały zrozumiane, a bardziej jeszcze myślę o tym, żeby tworzyć dla was przestrzeń, w której to wy, w której to ty, jako kobieta, która to zrobiła albo rozważa to, możesz zrozumieć samą siebie. Bo ja mówię oczywiście o kobietach, które to zrobiły, a teraz żyją z ogromnym poczuciem winy. Mówię o kobietach, których, że tak powiem, teraz są dwie części. Jedna z nich, która to zrobiła, bo po prostu potrzebowała zadbać o jakieś swoje potrzeby, braki, nie umiała inaczej, a z drugiej strony ta, która czuje poczucie winy. I zwracam się teraz znów do ciebie, jako do kobiety, która to zrobiła albo planuje to zrobić. Poczucie winy nic ci teraz nie da. Żeby było jasne, ja nie tłumaczę tego zachowania, bo to nie o to chodzi, jednak jestem za tym, żeby okej, wziąć odpowiedzialność za to zachowanie, no dźwignąć konsekwencje, bo pewnie jakieś są, jeżeli nie ma ich na zewnątrz, to ty tam masz je w środku, czyli na przykład poczucie winy i pejczowanie się i zrobić z tym pracę. Bo ta część ciebie, która to zrobiła, zrobiła to z jakiegoś powodu. Może to był ten jedyny moment w całym twoim życiu, kiedy naprawdę skrajnie egoistycznie postawiłaś na siebie. I teraz znów zwracam się do tej części ciebie. Po pierwsze, obejrzyj sobie to poprzednie wideo, które wstawiłem na profilu. A po drugie, spójrz na siebie na, jako na tę część, jako na tę część ciebie, która umie zadbać o twoje potrzeby. Okej, zrobiła to niezasobnie, ale to zrobiła. Prawdopodobnie potrzebowała bliskości, intymności, zrozumienia, zauważenia, bycia kochaną. I w niej są jakieś zasoby, w niej są informacje o twoich niezaspokojonych potrzebach. I teraz pewnie ta część ciebie, która delikatnie mówiąc cię karci, odpala poczucie winy, jest mocniejsza. Ona przemawia, pewnie świat zewnętrzny jeszcze to wspiera, ale to nie jest droga do rozwiązania tego problemu. Dlatego po pierwsze, jeszcze raz, spójrz na te części ciebie, które są w środku, wejdź w odpowiedzialność, a nie w poczucie winy, uwolnij się od tego poczucia winy, obejrzyj poprzednie wideo, które wrzuciłem, bo tam ten temat troszeczkę jeszcze głębiej przedstawiam. A gdybyś miała jakieś pytania, potrzebowała jakiegoś wsparcia w tej kwestii, napisz do mnie wiadomość prywatną, a gdybyś potrzebowała z tym serio głębiej popracować, również mogę Ci w tym pomóc. Ja osobiście wspieram Cię, daję Ci moje zrozumienie i pewnie do następnego nagrania, bo tak jak mówię, mam poczucie, że warto ten temat pociągnąć i warto do Was skierować treści. Wszystkiego dobrego, trzymaj się, cześć.